Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z symulacji żula. Ta symulacja żula. Jestem władcą gołębi i dowiedzieliśmy się od pani tej królowej gołębi, że musimy się udać do złomowiska. Wtedy dowiemy się coś więcej na temat zaginionych gołębi. Więc robimy to, robimy to. Musimy się tam udać. Zapierdzielamy, Karl. Karl, zapierdzielaj tam szybciutko. Mamy kościora do wykonania. Wydaje mi się, że to jest tam, gdzie zaznaczyłem. Ona coś gadała, że...
Come, entertain me, and you will be handsomely rewarded.
O kurde. Nie mam czasu. O, uwaga. Oj, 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 policja. <laughs> Paruwa.
Stop! In the name of the law!
Ta, spierdzielamy. Ta, to wygląda jak złomowisko, co nie? <laughs> W ogóle na wjeździe jakieś te działa typu lampy.
It's a good moment to hide.
Alright. O kurde, goni nas. Dobra. Klas frajera. O kurde, prawie złapał. Kolejny idzie. Oj. <laughs> O, ślepy zaułek. O nie, można normalnie sobie tutaj pasać po śmieciach. Ty, zgubiłem ich. Nice.
Quick, find a place to hide.
Dobra. Już gubimy, już gubimy, już gubiłem, widzowie. O kurde. Jest, zgubieni.
Ha ha!
Haha.
We tricked the police once again!
Elo. Dobra, siema.
What do you want, puke stain?
Pan Yellow.
Hook you up with free materials, huh? Oh, Mr. Jello can hook you up, all right. Hook you up your ass! Why not go and ask my competition for freebies? They can afford it. All my customers already left to those fuckers. They're more trustworthy, more professional, more not a mentally unstable clown with a hook for a hand!
Nie, ja nie przyszedłem.
Idiots! My place has the most bang for the buck. My stuff is dynamite! Take that silly card of yours and go tell them that I won't go down quietly! Wait! I'm sorry, I'm a little bit short-fused lately. My psychiatrist says I need to be more grateful for what I have.
No widać.
I try, I really do. It's hard when someone tries to demolish everything you have. How about a deal, huh? You deliver a small package, and I'll provide you some free stuff, huh? What do you think? Great! Here's a thank you gift for my competition.
Package musimy dla niego dostarczyć.
I strapped it onto your shopping cart.
Okej.
Just be sure to drop it off at the exact spot I marked on the map before the timer runs out. I'll meet you at your place after you make the delivery.
Alright.
Good luck. I hope you enjoy fireworks.
O kurde, będziemy wysadzać konkurencję.
Can't say that I have a good feeling about this.
What? Szybko, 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 szybko. Gdzie ja muszę w ogóle jechać, ty?
Tu jest policja. Chyba tutaj. Dobra. <laughs> Szybko!
This timer thingy and the part about the fireworks makes me kind of nervous.
Questik od klauna. Dawaj, lecimy tam. Ile mam czasu w ogóle? Gdzie jest czas?
I would be silly to assume that he just strapped explosives to me.
Aha, <laughs> tu jest czas na tym prezencie.
Right, pal?
Ja tego nie zauważyłem na początku. <laughs> Panie policjancie, spokojnie. Jestem tylko żulem.
Probably nothing to worry about, but step on it, will you?
Elo. Dawaj, lecimy, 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 lecimy. Klaun nie może się na nas zawieść.
Oh, God!
Musimy dostarczyć tą paczkę na czas.
Are we there yet?
Dawaj. Panie Karl, szybciej. Ty, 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 ty.
That awful beeping.
Ty, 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 ty. Daleko jeszcze? A, bliziutko, zaraz będziemy na miejscu, widzowie.
Wait, did it just get faster?
Wow!
How much time do we have left? You can at least tell me that much.
O, jeszcze czemu nie mogę?
I can't see the fucking display!
Szybciej! Wózek mi chciał jechać.
It's just fireworks. It's just fireworks.
Uwaga, uwaga, uwaga.
It's just fireworks.
Czekaj, hops. Jak to wziąć? Nie, to jest ziarno, ble, ble, ble. Ja muszę po prostu tu wjechać. Okej. <laughs> Myślałem, że muszę to wyciągnąć i tutaj położyć. Wszystko zautomatyzowane, okej.
It was a fucking bomb! Curse that balloon fucker! Never trust a clown! Never! Speaking of balloons, let's blow!
No, spadamy stąd. Spadamy. Wow, 4 gwiazdki! O kurde! <laughs> Już po nas. Policja węszy. O, ucieczka. Dobra, chyba mnie nie zauważyli. A może mnie zauważyli? To gonią mnie! O nie!
We've lost them, but for how long?
Szybciej! O, zgubiliśmy ich, okej, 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 okej. Dobra. Easy, easy, widzowie. Kurde, porobieni. Wiadomo, że clown coś knuje. To nie były fajerwerki, to była bomba. Można było się tego spodziewać.
What do we say to the police? Not today!
Nie dzisiaj, dokładnie. Karl. Dobra, mieliśmy się z nim spotkać teraz, u nas. Clown mówi, że u nas na chacie się spotkamy. I czy to jest nasza chata? Jest to wysoko prawdopodobne. Dobra. To jedziemy do domu, zobaczymy, co dostaniemy w nagrodę. Mam nadzieję, że kolejnego gołębia do naszego gołębnika. Dawaj, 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 Karle.
Spieszenie W, hamulec, okej. Zapalacz. O, zapalacz się wykańcza. Jadymy, jadymy. Siup, uwaga. O kurde, wandalizm. Ale dobra, policji nie było na miejscu, bez przypału. <laughs> Pawn shop. Ciekawe, co tu ciekawego będzie można kupić. Może jakieś bronie w przyszłości albo co? Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, jesteśmy na chacie. Pa, jest nasz gołębnik. Jest clown. Siema, klaunie.
That was bombastic! It's time for me to fulfill my part of the bargain. I installed a recycling box in your base.
Oszukałeś mnie!
See if it works. Simply throw junk in there, and I'll recycle it and provide you with raw building material.
O! Kosz recyklingu nam zamontował. Postęp.
As promised, here are some free additional materials.
O!
And make sure you store them somewhere so they're easily available for construction work.
Okej. Aha. Alright.
Now, how about fixing that chicken coop?
Wybuduj warsztat.
Pigeon coop. Man, you are strange.
R tryb budowania.
Anyway, if you want to craft repair kits, you're going to need a workbench.
Tutaj chyba będę mógł, co nie?
Why not construct that first?
Tryb budowania, okej, wejdź. Tab. Wow. Serio? Produkcja. Warsztat. Okej. Co? <laughs> Ale to jest dobre. <laughs> Dobra, workbencha stawiamy. <laughs> Do poziomu pierwszego, jak w Raściko. Dobra, siup. I E.
Great! You should still have enough materials to create a simple repair kit.
Dobra, możemy sobie coś teraz stworzyć. Prosty zestaw naprawczy, zaawansowany zestaw naprawczy, mistrzowski zestaw naprawczy, gwoździe, blacha aluminiowa, miedziane rurki, papieros, papieros, nasiona tytoniu, nasiona pomarańczy, gruszki, jabłka, żółtej brei, Żółtej brei. Elektrobluszczu. Czterolistnej koniczynki. Błyskogrzyba. O, smoczego rogu znalazłem. Klaun jagody. Czosnku. O, bakłażany. <laughs> Ogórka. Cebuli. Okej. Kurde, ile tu <laughs> możliwości. Dobra, zestaw naprawczy sobie zrobimy, co? Ops. Przedmiot dodany do ekwipunku. Okej, dobra.
Now, take the repair kit and use it on the broken pigeon coop.
Nie ma. No to w tym gołębniku mogę użyć. Tylko... Dobra, Skarla muszę wyciągnąć, okej. Weź jeden. I co ja mam teraz zrobić? Napraw.
Boom! Easy. Time for me to blow. Remember that you can visit my place to buy rare materials.
Wow.
I might even give you some in exchange for more gift deliveries.
Okej. Spoko. Dobra, u niego będziemy jakieś mogli materiały wybuchowe kupować, co nie?
Good job, pal! I didn't like the part where I was a living bomb, but I am glad that it worked out in the end.
The creeps are in danger. Meet me as soon as possible. Your trusty spy, Bugsy.
<laughs>
That doesn't sound good. We should pay our spy a visit right away.
Gołębie wiadomości nam przysyłają. Okej, musimy naszego szpiega odwiedzić. Dobra, co my tu mamy? Użyj. Kosz ulepszenia, drewno, złom, karton, gwoździe. Gwoździe widziałem, że możemy craftować. Karton pewnie musimy zdobyć, złom też. I drewno. Gołąb detonuje materiały wybuchowe po trafieniu w cel i powoduje duże obrażenia. A, wtedy ten shuriken nam się ulepszy, jak ulepszymy workbencha, nie? Dobre. I pomyślcie, że on będzie wybuchał, nie? <laughs> Ten gołąb. <laughs> Ja pierdykam, niemożliwa gra. Dobra, <laughs> gdzie my musimy? <laughs> Do naszego szpiega. A gdzie jest ten szpieg? Dobra, to lecimy na kolejne wyzwania. Oj, sorry, sorry. Oj, oj, oj. Przepraszam, przepraszam. Nie chciałem. Ale ładne miasto. Pięknie to wygląda, pięknie to wygląda. Wow, sorki. Ciekawe, do czego nam się przydadzą ładunki wybuchowe od klauna.
Ti. Dobra. Siema.
You know the drill. Keep your distance and look away.
Yeah. We got your message. What's going on?
Have you noticed that the streets are full of bugs, but the creeps are nowhere to be seen?
Yeah, and?
Creeps.
We're just better at hiding.
I'm afraid that's not the case. The bugs ran a coordinated attack against all the creep members. They're forcing them to leave Bumville.
What? Those dirty pieces of...
If you want to keep any creeps on your side, you better go and save them. Now.
Come on, pal. Let's beat this idea out of those stupid bug heads.
O kurde, dobra. Musimy zdobyć respekt u Wise. Ratować Wise'y. Alright. Aha, niewydane punkty talentów kolejne mamy. Okej, ile mamy w ogóle punktów talentów? Gdzie to jest napisane? Punkty talentów 1 mamy dostępny, kolejny. Wytrzymałości. A można... A to ja mogę co chcę kupić. O, stalowy żołądek. I pragnienie wyczerpuje się w wolniejszym tempie. O! O! Pod expa to chcę. Oczywiście, że tak. Więcej expa. To jest to. Widzowie. Dobra, co tu się dzieje? Komu wpierdziel?
Here they are!
O wy.
Go get 'em, Tiger!
Dobra, już po was. Creepsi. What? Czy oni mołotowami strzelali? Rzucali. <laughs> To jest. What? Kurde, ale świry.
We're just getting started.
Gołębie, naprzód, do ataku. O, ej, policja. Dobra, elo. Kurde.
How you like that, creep?
A masz. A! Oj, prawie policjantem celował. Elo, co się dzieje, Łajzo?
I'll repay you someday.
<laughs> Nie ma problemu.
Good job! We won back some respect on the streets. We can use that to bring creeps into our base.
<laughs> Respect on the street.
So keep saving them, pal. I think we're ready to show Evil Way that they shouldn't have messed with us.
Kurde.
However, if you want some more practice first, I suggest locating and taking over some of the bug bases. They got too bold and need to be reminded that the creeps are the true rulers of the city.
Yeah. Dokładnie. That's right.
Simply follow the bug-themed graffiti if you want to find their disgusting nests.
Bugs. <laughs> Dobra, nie ma problemu. Musimy im pokazać, że Wise rządzą.
Myk. Pierdolone robale. <laughs> Dobra, nadchodzi nalot robali. Robale grożą napadem na twoją bazę, jeśli nie uiścisz opłaty za ochronę. Co masz zamiar z tym zrobić? Poproś łajzy, aby się tym zajęły. Tam obroń bazę. Oczywiście. Dobra, szybko. Jedziemy. <laughs> Kurde, robale atakują. Nalot robali. Ciekawe ilu robali będzie, nie? Najwyżej poprosimy łajzy o pomoc. <laughs> Kurde, łajzy i robale. Super. Dobra, jesteśmy na miejscu, wózeczku. Gdzie są robale? Wejdź w tryb budowy. Nie, nie, nie. Dobra, czekamy na nich. Zaraz zaatakują podobno. Liczną armią. Ej, a może coś mogę wybudować takiego do obrony, co nie? Obrona, o. Wyrzutnia butelek. No. Dawaj wyrzutnię butelek, gościu. Ale chyba nie mogę. What?
That'll teach you. Take that, creep.
Dobra. Frajerze, co mi robisz? Ty kolejny.
Take that, creep.
Zostaw mój recykler. Elo. Myk. Uciekasz? Nie ma ucieczki. Aha. Robale pokonane. Juhu, udało się. Ty. Easy. Robale to do niczego się nie nadają. Czterech zaatakowało, wszyscy w pierdol obskoczyli. Frajerzy. W ogóle materiały by mi się jakieś do budowania przydały, co nie? Katalog, obrona. Czego mi brakuje? A mi wszystkiego brakuje, złomu, w ogóle wszystkiego mi brakuje. Może pójdziemy jakiś śmietnik przyczeszemy. Tu są jakieś śmieci. Może coś ciekawego znajdziemy. Wózek do mnie. Podnieś. Rzuć. Nie, ja bez skopa to zadupcył. O. Jaki wandalizm. Nic złego przecież nie robi. Nice. O. Opa. O kurna. I tu drewno. <laughs> No i to mi się podoba. Kozak, co? Zepsuta zabawka. A, i to do recyklera pewnie wrzucimy, nie?
Yeah, I can hold on to that for you.
Ten klapek też do recyklera wrzucimy. I zawsze coś będzie. Pokrywę też do recyklera. A śmietnik cały do recyklera? Nie, nie da rady. Panie policjancie, ja nic nie robiłem.
Zwykłym złomiarzem, ok? O, puszka. Nice.
Oh, nice.
<laughs> Nice. Ale świetna giereczka, powiem wam. Naprawdę dawno nie grałem w tak dobrą grę, nie? <laughs> O!
You look like you're going to starve to death.
Co to? Cebula. Oh yeah.
Do we really need it?
Zajebiście. Ty, ile tu śmieci. Drewienko. To już okej. Dobra, trzeba kopa w to zadupcyć. A nie, kłódka jest. Okej, to jest wyższy poziom. Wyższy poziom już otwierania zamków, nie?
When was the last time you ate?
Ja coś ostatnio jadłem. O właśnie, dobrze mówisz, panie Karl. To coś zjeść. Spożyj, spożyj, okej. Siup. Trzymaj. Ja mogę mu rzucać? O. What? Chodź, Karl, bliżej. Chodź, Karl. Łap. Ale kurde, to jest dobre. Ty, a czemu tego nie łapiesz? O co ci chodzi?
It's a shame that I can't taste it.
Chodź, chodź. <laughs> Jo cię kręca, fest. Opona. Zobacz. Ekwipunek jest pełny. Aha, rozumiem. Dobra. Ja do recyklera. Teraz musimy zrecyklować wszystkie rzeczy, które żeśmy zebrali. I będzie cacy, widzowie. Będzie materiału, materiału, kurde. Jo. Nie da się przetworzyć? Okej, to zostawię sobie oponę. Ty, Karl, chodź tam bliżej, co? Chodź, chodź. Potrzebuję cię tutaj, hops. Dobra, i co? Moczy róg, pomarańcze, zło. Zestaw naprawczy. Okej. Super, do Karla. To co ja z tymi butelkami mam robić, co? A to? O, proste. Dobra, trzeba wszystko teraz przerabiać. Złom, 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 dawaj złom. Siup.
Okej, cyk, aha. Weź, okej, siup. Co jeszcze mogę? Może klepek?
Got it!
Cyk, cyk, cyk. Nie da się tego, okej. Może to? Też nie, okej. Dobra, i tak mamy 10 już. 10 skrapa. Nice. A ile myśmy potrzebowali do tego działka pierwszego? Chciałem pierwsze działko zrobić, wiecie? Blacha aluminiowa, gwoździe. Okej. Gwoździe żeśmy tu mogli robić. Wybórz nie. Wyjdź z tego trybu. Użyj. Gwoździe. 3 gwoździe potrzebuję. Okej. I blachy. O pana, to aluminium będzie potrzebne. Aluminium. Dobra widzowie, myślę, że to na tyle w tym odcineczku. Dzięki za obejrzenie całego odcinka. Mam nadzieję, że się podoba. I widzimy się w kolejnym odcinku. Elo, elo, elo. Yo.